Gość nie zdał egzaminu na prawo jazdy, bo znał pytania i prawo lepiej niż komisja, która pytania tworzy. Pytanie dotyczyło tego, czy na zdjęciu był obrazek. Kierujący utworzyli prawidłowo korytarz życia. Ci z lewego pasa zjechali na lewą stronę, a ci z prawego zjechali na pas awaryjny, więc gość zaznaczył, że zgodnie z prawem o ruchu drogowym nieprawidłowo utworzyli korytarz życia, bo prawo obliguje nas, obowiązuje tylko, żebyśmy zjechali do krawędzi pasa ruchu, a jeżeli przekroczymy tę krawędź i zjedziemy na pas awaryjny, to popełniamy wykroczenie. Tak zaznaczył, no i zabrakło mu 2 punktów, bo oblał egzamin, bo system uznał, że jego odpowiedź jest błędna. Napisał petycję, petycję uznano, ale głupich przepisów nie zmieniono, więc pamiętajcie, że jeżeli zjeżdżacie na pas awaryjny, tworząc korytarz życia, no to popełniacie wykroczenie, przyznaję się bez bicia sam.